W czwartek odbył się nadzwyczajny szczyt NATO. Spotkanie ważne pod wieloma względami. Z perspektywy Polski kwestią najważniejszą była kwestia tej misji pokojowej, o której mówił Kaczyński w Kijowie. Tej, która miałaby możliwość, żeby sama się bronić. No co zakładałoby użycie jakiejś formy sił NATO. Z tą propozycją na szczyt pojechał Duda, chociaż o niej to będziemy musieli sobie więcej powiedzieć. Ale to nie jest wszystko. Nie oszukujmy się, w dzisiejszej sytuacji na świecie tego typu spotkanie jest rzeczą ważną. Tematami była praktycznie cała zmiana filozofii NATO od 1997, kwestie gospodarcze, kwestie sankcji, to jak poszczególni gracze się zachowywali, jak wyglądali, jak się prezentowali, jakie nastawienie w stosunku do Rosji podawali w trakcie tych konferencji. Były kwestie Białorusi, zmiany wojsk. No ogólnie wydarzyło się dużo, chociaż może mało takich fajerwerkowych rzeczy, takich, o których rozpisywano by się na pierwszych stronach gazet. Co oznacza, że powinniście to wiedzieć, ale może nie macie skąd, dlatego pojawiamy się my. I bardzo chętnie opowiem wam o takich najważniejszych kwestiach, które miały miejsce. Więc bez zbędnego przedłużania jeszcze zostawcie nam tylko lajka i suba, to nam serio bardzo pomaga i zapraszamy. A i tu ostatnia ważna rzecz, którą musimy podać. Film nagrywany około godziny 19:30 w czwartek, czyli teoretycznie już wszystkie najważniejsze rzeczy powinny być jasne, ale jeśli coś w nocy stało się pod stołem, no to nie ma tego w tym filmie. Tylko też nie zakładamy za bardzo, żeby coś miało się stać. Zaczniemy sobie od kwestii filozofii. I to brzmi bardzo szumnie, ale na koniec dnia sprowadza się do bardzo prostej kwestii. W 1997 roku NATO podpisało z Rosją pewnego rodzaju umowę w Paryżu. Ta umowa mówiła o współpracy w pewnym stopniu. Mówiła o tym, że Rosja i NATO przestają być swoimi wrogami, tutaj nie ma zagrożenia z ich stron, będą razem działać na rzecz pokoju w regionie, na świecie, będą współpracować, dzielić się informacjami. I ogólnie ten 97 był takim momentem, w którym oficjalnie powiedziano, że NATO i Rosja są ze sobą okej, to już nie jest sojusz wymierzony przeciwko niej, a Rosja sama w sobie nie będzie się tutaj irytować na NATO. Trzymamy sobie swoje strefy wpływu, nie pchamy baz za blisko swoich granic, żeby się nie prowokować niepotrzebnie i żyjemy sobie razem, koegzystujemy. To właśnie przez ten papier NATO u nowych członków, m.in. u Polski, nie buduje baz wojskowych takich stałych, nie daje tam broni atomowej, więc no, to jest papier, który miał bardzo dużą wartość, poza taką ideologiczną też no, techniczną, taką prawną. I jeśli ktoś teraz myśli, no tak, ale mieliśmy przecież w Polsce amerykańskie wojska, mamy cały czas, to tak, mamy, ale to są wojska rotacyjne, no one zmieniają się te parę miesięcy, no bo stałej bazy ze względu na ten papier za bardzo wbudować nie było można. No i oczywiście to wszystko obowiązuje cały czas, teoretycznie, na papierze, przy czym teoretycznie mówimy dlatego, że wiecie, jednak świat od tego 97 dość mocno się zmienił. 2008 rok i Rosja atakująca Gruzję, no potem 2014, Majdan, masa incydentów pomiędzy, takie też wojny, te proxy war, tak, wojny w innych miejscach na świecie, gdzie mimo wszystko jakieś siły NATO, może nie bezpośrednio NATO, ale członków NATO z Rosją się ścierały, bardzo mocno podważały jego sens i no de facto coraz bardziej zostawiały go tylko na papierze, mimo że te twarde rzeczy, właśnie na przykład jak bazy, dalej nie powstawały. No i teraz to, co mamy obecnie, to już całkowicie pokazuje, że no, nie ma sensu trzymać tego dalej. I co ciekawe, wiele osób spekulowało, że już na tym spotkaniu być może to zostanie zerwane, tak oficjalnie, ale na to się nie zanosi. To znaczy, Nie mamy żadnych konkretnych informacji, mimo że sam temat miał być poruszany, czy NATO to w końcu zrobiło, czy nie i czy planuje to zrobić. Tutaj należy pamiętać a propos wszystkich tych informacji, że niedługo będzie się odbywał szczyt NATO w Madrycie i tam teoretycznie też niektóre rzeczy mogą być uzgadniane, ale jednak cisza w tym temacie jest bardzo ciekawa, bo Rosja de facto wypowiedziała już tą umowę, z czym chyba możemy się zgodzić, tak, no zerwała ją i zakopała. Więc dziwnym jest, że NATO nie próbuje odpowiedzieć w żaden mocny sposób, bo jeśli nie robi tego znowu, żeby nie eskalować konfliktu, no to trochę, trochę dziwna sytuacja. Warto o tym pamiętać i szukać tych informacji o tym, że NATO w końcu ten papier zrywa, bo w naszej opinii po prostu jest trochę dziwnym, że tego nie robi i trochę za mało się o tym mówi, więc warto śledzić ten temat. Teraz przejdźmy sobie do tej propozycji Polski w sprawie tej misji. Jarosław Kaczyński po spotkaniu z Zełenskim w Kijowie na konferencji prasowej powiedział o potrzebie stworzenia misji pokojowej. Ta misja miałaby być chroniona zbrojnie. Mówimy o misji, która miałaby możliwość, żeby sama się bronić, co między wierszami brzmi trochę jak wyślimy misję pokojową i wojsko, które będzie ją chroniło. Chociaż tutaj ciężko powiedzieć, o co dokładnie chodziło, bo eksperci spierają się, jeśli chodzi o nomenklaturę, to znaczy misje pokojowe teoretycznie to wojna musiałaby się skończyć najpierw, żeby je wysłać. Dużo takich nieścisłości w tym wszystkim. Jarosław Kaczyński bardziej wydawał się rzucać pewną wizję czegoś niezdefiniowanego, co miałoby zostać zaproponowane NATO. No bo sam Kaczyński stwierdził, że ta misja miała być stworzona właśnie przez NATO i ewentualnie większe struktury międzynarodowe, jakimikolwiek miałyby być. Normalnie powiedzielibyśmy, że pomysł budził mieszane emocje, ale to nie jest do końca tak. To znaczy, oczywiście na koniec dnia budził, ale jeśli chodzi o nasz region, tak, tutaj tą Europę Wschodnią, tą powiedzmy nazwijmy to centralną, no to tutaj jednak było dla niego dość spore poparcie i wiele państw mówiło o nim bardzo przychylnie. Zachód z kolei nie do końca jest wielkim fanem tego rozwiązania. Oczywiście, dzisiaj dyplomacja jest niesamowicie ważna i mocna i żadne państwo nie pozwoliłoby sobie, żeby wprost powiedzieć Polsce, że tak nie wolno, tak nie może być, obrazić się, cokolwiek, bo nie za bardzo ktokolwiek <laughs> może to zrobić. Wiecie, Polska jako sąsiad Ukrainy, który jednocześnie przyjmuje prawie 2 miliony uchodźców, dzisiaj nie za bardzo można na niej siadać i mówić jej, że jest zła albo cokolwiek. To nie wypada po prostu. Ale widać było, że dyplomację w bardzo, ale to bardzo okrężny sposób, taki kulturalny mówiły, no nie za bardzo. Propozycję mimo wszystko jednak na szczycie przedstawił Duda i to jest ciekawy temat, bo na razie nie znaleźliśmy żadnej bezpośredniej informacji mówiącej o odrzuciliśmy pomysł Polski. Pojawia się wiele informacji i zapewnień, że NATO nie wyśle żadnych żołnierzy do Ukrainy. To de facto jest odpowiedzią. Szczególnie, że odpowiedź nie w takich właśnie też oględnych słowach padła jeszcze przed samym spotkaniem w czwartek i wygłosił ją generalny sekretarz NATO. Jego zdaniem NATO ma obowiązek nie dopuścić do eskalacji konfliktu. Wynika to z faktu, że gdyby konflikt eskalował, no to mówimy o dużo większej ilości zniszczeń, śmierci i tych wszystkich strasznych rzeczy, więc my jako NATO nie możemy się na to zgodzić. I tutaj zatrzymajmy się na chwilę i przeanalizujmy to, dlaczego ta idea w ogóle padła, bo to jest ważne, więc tutaj fragmencik analizy z naszej strony. Pierwsza rzecz, w którą naprawdę wierzymy, jest taka, że to była po prostu chęć wsparcia Ukrainy. Realna potrzeba Kaczyńskiego, ale też reprezentowana przez, myślimy, całkiem sporą ilość osób z Polski, która chce coś zrobić i do końca może wie co, nie wie do końca jak, ale coś chce zrobić i czuje, że coś trzeba zrobić. I my to naprawdę rozumiemy. To nie było szerzej konsultowane z NATO, o czym wiemy, bo samo NATO to przyznawało. Może, wiecie, w porywie chwili to powiedział, albo miał to nawet przygotowane, ale jednak to taki trochę zew emocji, bo my naprawdę nieironicznie rozumiemy pewne poczucie takiej bezradności, wiecie, to jesteście w bombardowanym mieście, nie w tym momencie, ale ogólnie bombardowanym, widzicie tych wszystkich ludzi i tak trochę chcecie coś powiedzieć, nie? Chcecie coś zrobić. Pewnie czajcie ten koncept. Więc uważamy, że to mogło mieć podłoże nie tylko polityczne, co się rzadko zdarza w polskiej polityce i Jarosławowi Kaczyńskiemu na pewno zdecydowanie bardzo rzadko, tylko musimy się na tym skupić na poziomie takiej realnej polityki, co to znaczy. Z jednej strony, tej pozytywnej dla Polski, nazwijmy to, pokazujemy się jako wielki sojusznik Ukrainy. W sensie, to chyba nikt nie miał co do tego żadnej wątpliwości, ale tu jeszcze bardziej, jeszcze bardziej jako piewca ukraińskiej sprawy na Zachodzie. Zagrywamy tą kartę właśnie zróbmy coś, którą wydaje się popierać coraz większa część społeczeństwa takiego międzynarodowego i mówimy tutaj o po prostu pojedynczych jednostkach, które tak myślą gdzieś tam nawet pewnie na Zachodzie. Tylko jest też druga strona, niestety. Jednak jest to ogłoszenie czegoś bardzo dużego bez wcześniejszych rozmów z sojusznikami i to czegoś, co mogłoby mieć realnie bardzo duże konsekwencje, czego nie da się tak po prostu, wiecie, pominąć i uznać, że ktoś się pomylił, ktoś to tam za bardzo powiedział, więc spokojnie, tak wcale nie miało być. Nie jest tego tak łatwo odkręcić. Z drugiej strony to jest trochę stawianie sojuszników pod ścianą i coś, co w tej napiętej sytuacji no, nie wygląda dobrze i może rodzić pewne podziały. Bo pamiętajcie, tego typu propozycja, która zostanie odrzucona przez Zachód, de facto została odrzucona przez Zachód, w pewien sposób pokazuje brak jednomyślności, co w jakimś stopniu prawdopodobnie działa na korzyść Rosji. Tylko dla jasności, to nie jest żaden zarzut, że Jarosław Kaczyński działa na rzecz Rosji w tym wypadku. Nie mówimy tego absolutnie. To raczej pokazujemy, że nawet jeśli ten gest tak po ludzku wydawał się fajny i taki, no fajny ze słowo, ale rozumiecie nasz koncept, to w takiej realnej polityce można go czytać bardzo dwojako. Teraz przejdźmy do takich twardych rzeczy, które zostały uzgodnione na szczycie i też wyszły w trakcie, tak to nazwijmy. Zacznijmy od tego pomysłu Putina. Putin powiedział, że za rosyjski gaz będzie można płacić tylko w rublach i on chce, żeby mu płacono w rublach, jak kupujecie jego gaz. I tutaj zanim powiem wam o odpowiedzi Zachodu, która wyszła, to najpierw chcielibyśmy wam wytłumaczyć, dlaczego w ogóle Putin tego chce. Bo dla niektórych może się to wydawać kontrintuicyjne, czemu chce przyjmować pieniądze w swojej beznadziejnej walucie, skoro może w euro i dolarach, przecież to jest lepsza waluta. No tak, tylko widzicie, w momencie, kiedy musicie Rosji zapłacić rublami za gaz, no to musicie te ruble najpierw kupić. A kupienie rubli oznacza podbicie ich kursu. Na tej samej zasadzie powinny działać rezerwy walutowe, to znaczy rezerwy walutowe są bardzo często trzymane, właściwie przeważnie, w innych państwach niż twoje. To znaczy, państwo X trzyma sobie w innych walutach niż swoja pieniądze w Szwajcarii, bo wszyscy trzymamy w Szwajcarii pieniądze przecież. W każdym razie trzyma w tej Szwajcarii euro i dolary. W momencie, kiedy zaczyna się inflacja w jego państwie, to zaczyna te euro i dolary sprzedawać, a właściwie za te pieniądze zaczyna kupować swoją walutę. No przez co jakby wiecie, podbija jej wartość i minimalizuje inflację. To jest tak modelowo oczywiście, tak modelowo to tak wygląda. I dlatego te sankcje dotyczące zamrożenia tego kapitału zagranicznego, tych rezerw walutowych są tak ważne w kontekście Rosji. Ona zgromadziła gigantyczne środki, żeby zrobić właśnie to, żeby ich rubel nie spadł na twarz. No ale przez to, że zablokowaliśmy, to spadł na twarz. I teraz sztuczka polega na tym, że Putin chciał de facto zrewanżować sobie w jakimś stopniu te rezerwy walutowe Zmuszając inne państwa do kupowania swojej waluty. Pomysł? Całkiem taki niegodziwy, jak to Putin ma w zwyczaju, ale też sprytny w jakimś stopniu. Ale chyba się nie uda. Scholz, czyli kanclerz Niemiec, wyszedł i powiedział, że nie, nie, oni mają umowy, oni mają płacić w dolarach i euro i jakby nie ma tej rozmowy, nie będziemy płacić żadnym rublem. To była ta bardziej dyplomatyczna odpowiedź. Bo słowacki premier stwierdził, że wiecie co, tak naprawdę w Unii Europejskiej to pewnie nikt nawet nie wie, jak rubel wygląda, więc w ogóle żarty na bok, nie mamy zamiaru żadnym rublem płacić. To jest ta mniej dyplomatyczna odpowiedź. Aczkolwiek zabawniejsza. Poza tym ustalenia takie, jakich się trochę spodziewaliśmy. Na wschodnią flankę zostanie wysłanych więcej żołnierzy, więcej sprzętu i to zaawansowanego sprzętu, dronów, myśliwców, systemów przeciwlotniczych, do całego takiego staffu, który okazuje się, że jest potrzebny, kiedy atakujecie Rosję. Do tego, a propos wojsk, Zełenski w swoim przemówieniu nie mówił za dużo, jeśli chodzi o NATO, nie mówił za dużo, jeśli chodzi o non-fly zone i to, że tego bardzo żąda. Czyli jasne, on tego chce i to nie jest tak, że nagle przestał chcieć, ale wydaje się, że trochę zmienia swoją narrację i po prostu bardziej idzie w stronę mówienia, że wszyscy pomagacie za mało, powinniście pomagać więcej, pomagajcie bardziej, nielimitowana broń, no dalej, pomóżcie nam, jakiekolwiek głosy, wiecie, takie wahające się, czy sprzeciwu, to jest pożywka dla Putina, nie dajcie się rozgrywać, a tak poza tym to dziękuję wszystkim za pomoc. No czyli ostatnimi czasy klasyczna narracja, chociaż ta lekka zmiana dotycząca NATO, która była już zauważalna i tego non-fly zone, trochę pokazuje taki kierunek bardziej realnej polityki Zełenskiego, który już chyba zrozumiał, że no tego od NATO nie dostanie, więc czas skupić się na tym, co jeszcze może dostać. Stoltenberg podkreślił po raz 3540, że nie, NATO nie wyśle swoich żołnierzy. To wam tłumaczyliśmy w kontekście tego pomysłu Polski. Wydaje się, że no to się po prostu nie stanie. I tu powinniśmy zakończyć ten film, ale nie możemy sobie darować. Andrzej Duda wyszedł i zrobił rzecz. Andrzej Duda wszedł z bardzo potężną retoryką i silną Polską. I to nam się nawet gdzieś tam podoba. W sensie okej, trzeba być twardym, sytuacja tego wymaga. Aczkolwiek zapytany gdzieś tam o potencjalny atak Rosji na Polskę, odpowiedział, że w Polsce mamy takie przysłowie, nie strasz, nie strasz, nie dokończył, ale jednak jest to całkiem dziwne, zabawne, interpretujcie tak chcecie. A poza tym stwierdził, że jeśli ktoś chciałby nas zaatakować, to miejsca na pochówki dla wrogów nie zabraknie, więc git. Nie wiem, jak to ocenić, tak szczerze. I to by było na tyle. Dzięki wielkie, że jesteście z nami. My, jak wiecie, zawsze staramy się dla was dostarczać najlepsze informacje. Zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba. Nam serio bardzo pomaga. Jakby, tak wiecie, miło nam po prostu. Tu jest nasz inny film, możecie go obejrzeć. Polecamy serdecznie. Na naszym Instagramie staramy się wrzucać wam jakieś bieżące informacje. Tam też zapraszamy. I co? Staramy się starać dla was. Cześć!